Panie marszałku, czy po raporcie prokuratury, która wykazała siedemdziesiąt jeden przypadków naruszeń prawa wyborczego i to w obie strony, czy ci, którzy nakręcali tą histerię dotyczącą rzekomego skręcenia wyborów, powinni przeprosić?
Przeprosin to nie jest kwestia prawna, to jest kwestia moralna, to jest kwestia poczucia, czy zrobiło się coś dobrego, czy zrobiło się coś złego. Ja uważam, że nakręcanie tej atmosfery, może tak powiem, wokół podejrzenia sfałszowania wyborów niczemu dobremu nie służyło. Ale nie ma żadnych podstaw, żeby twierdzić, że te zaburzenia, te nieprawidłowości miały wpływ na wybór Polaków, na to, kto został, a kto nie został prezydentem. W związku z powyższym prezydenta należy zaprzysiąc. Prezydent został wybrany. Ja nie głosowałem na tego prezydenta, głosowałem na kogoś innego i otwarcie o tym mówiłem, ale moim obowiązkiem konstytucyjnym jest odebrać od tego prezydenta, którego wybrali moi rodacy, przysięgę. Koniec, kropka.
Subskrybuj po więcej.